Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnej produkcji. W sumie to można powiedzieć, że to taki pasjans jest. <laughs> Więc pomału rozpocznijmy naszą rozgrywkę. <clears throat> Gra kosztuje gdzieś 25-30 euro. No i co mogę powiedzieć? No, jak ktoś już nie ma XP, to może w sumie zagrać w to na Steamie. Plus do tego są osiągnięcia. Okej, więc tak. Ja pasjansa nigdy nie ogarniałam, więc trochę będę na ślepo. Okej, przecykałam coś, sorry. Okej. Więc mniej więcej tak. Nie. Nie. Ósemka, dziewiątka, trójka. Nie. Też nie. Króla albo dama, nie? Trójka. Dama. Nie? Nie wiem właśnie, co z damą. O, właśnie. Dobrze, no to w sumie by było na tyle. Tak mniej więcej wygląda gra. Jeżeli jesteście zainteresowani, to możecie sobie zerknąć na Steamie. Bo oczywiście oprócz tych kart to mamy też takie cudawianki. No. No to by było rzeczywiście na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa!